Cześć, tu Gustaw, a to moja siostra Zosia. Dzisiaj opowiem Wam o rozciąganiu. Pamiętajcie, że rozciąganie jest bardzo ważne, zwłaszcza po wykonanych ćwiczeniach. Zacznijmy od skłonów. Stajemy w szerokim rozkroku i dotykamy palcami raz do jednej drugi, raz do środka, raz do drugiej nogi, raz do jednej nogi, raz do środka, raz do drugiej nogi. Teraz rozciągamy uda. Przytrzymujemy każde udo trzydzieści sekund.
Trzydzieści, trzydzieści sekund.
Teraz rozciągniemy klatkę piersiową. Wypychamy ręce do tyłu jak najbardziej możemy. Wciągamy powietrze i trzymamy piętnaście sekund. Na materacu rozciągniemy mięśnie brzucha. Teraz skłony na siedząco do każdej nogi. Na koniec rozciąganie do szpagatu. To już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że zapamiętaliście wszystkie ćwiczenia, bo są one bardzo ważne. Pamiętajcie, że trzeba wykonywać dużo serii i nigdzie się nie śpieszyć. Cześć, Gustaw.